Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Pyta pani się w szkole Jasia. Jasiu, co ty robisz? A rysuję Boga. Jasiu, jak ty rysujesz Boga? Przecież nikt nie wie, jak Bóg wygląda. A za chwilę będą wiedzieć. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj bardzo fajny, ciekawy temat. Chciałem wam pokazać dom sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, niedocieplony. Obok mamy kotłownię, kocioł E E I, pelec. Ale co jest fajnego tutaj takiego? A mianowicie kocioł ogrzewany jest peletem z owsem. Temperatura utrzymywana w domu, użytkownik poinformował mnie, że około dwudziestu czterech stopni, budynek niedocieplony, sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, pięć ton, yy, cztery tony peletu i tona owsa na cały sezon grzewczy. Tak wygląda w środku popiół. Niestety użytkownik musi go często czyścić, przez to, że jest owies. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. O, robią się takie z owsa takie, taki zgorzelik. Widzicie? O, tego jest dosyć dużo. Użytkownik twierdził, że nie czyścił tego kotła cztery dni. I tyle jest popiołu. Owies ma to do siebie, że bardzo dużo robi popiołu. Tak wygląda z góry, więc na górze nie ma tak naprawdę co czyścić, ale trzeba za to częściej wybierać popiół. Tak więc kocioł działa na mieszance, pamiętajcie, mieszanka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt owsa z peletem. No i można spalić, tylko trzeba było nanieść korekty w modulacji kotła. I użytkownik sobie poradził z tym sam. No i grzeje i wszystko działa u niego. Moi drodzy, dajcie mi suba, dajcie mi lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!